Na cześć święta lipcowego przyspieszymy dostawy młynów kulowych dla Nowej Huty. Takie zobowiązanie podjęła załoga pomorskich zakładów budowy maszyn. Zedempowiec Leon Roszycki pierwszy w zakładach zastosował metodę Kolesowa. Wał do młyna numer dziesięć będzie na pewno gotów przed terminem. Tokarze, wiertacze, konstruktorzy, wszyscy składają indywidualne zobowiązania, wszyscy przyspieszają terminy. Praca dobiega końca. Młodzieżowa brygada Popkowskiego przystąpiła do montażu. Ofiarny wysiłek załogi przyniósł Nowej Hucie jeszcze jeden przedterminowo wykonany agregat. Gotowe! Robotnicy Pomorza pozdrawiają budowniczych Nowej Huty. Kraków. Miasto pomników historii, kolebka polskiego odrodzenia. Tu żyli i działali wielcy budowniczowie, artyści, uczeni, pragnący wyzwolić myśl ludzką z pęt narzuconych przez feudalizm i Kościół. Koniec piętnastego i początek szesnastego wieku to okres rozkwitu sztuki polskiej, a zarazem zwrotny etap w rozwoju nowoczesnej myśli naukowej. Tymi ulicami chodził w latach tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt pięć Żak Krakowski, student sławnej Wszechnicy Jagiellońskiej, Mikołaj Kopernik.
Collegium Maius. Tu słuchał wykładów uczonego Wojciecha z Brudzewa. W odbudowanym gmachu kolegium otwarta została wielka wystawa poświęcona Kopernikowi i jego epoce. Kościół nauczał, że ośrodkiem wszechświata jest nieruchoma ziemia otoczona planetami i hierarchią aniołów. Pracownie alchemików cieszyły się poparciem wielmożów i biskupów, ale biada śmiałkowi, który ważył się studiować prawdziwe tajemnice przyrody. Czekały go tortury i stos dla heretyków. Kopernik nie uląkł się inkwizycji. Jego teoria na zawsze odcięła nauki przyrodnicze od wpływów Kościoła i dlatego została przez Kościół wyklęta. Astrolabium, triquetrum, kwadrant. Najprostsze instrumenty, którymi posługiwał się w swej pracy genialny astronom. Ludzie olbrzymy, tak nazwał Fryderyk Engels wielkie postacie odrodzenia. Takim olbrzymem był Mikołaj Kopernik. Jesteśmy na trzecich Mistrzostwach Akademickich w Krakowie. W zawodach udział biorą również lekkoatleci z N R D. Na boiskach i w fabrykach młodzież polska z entuzjazmem przygotowuje się do wielkiego międzynarodowego spotkania w Bukareszcie, gdzie odbędzie się trzeci kongres studentów i czwarty Światowy Festiwal Młodzieży. Skok wzwyż. Zwycięża Fabrykowski, pewnie przekraczając metr osiemdziesiąt pięć. W biegu na dystansie osiemset metrów pierwsze miejsce uzyskała zawodniczka N R D Jurewic. Czas dwie minuty piętnaście sekund. Walka jest zacięta. Wszyscy pragną zasłużyć sobie na udział w festiwalu. Uwaga, Ciachówna z Wrocławia bije rekord Polski w rzucie oszczepem. Wynik czterdzieści cztery metry i dziewięćdziesiąt dwa centymetry. Trzy rekordy Polski, siedem rekordów A Z S. Oto wyniki uzyskane przez polskich studentów w ramach przygotowań do wielkiego spotkania walczącej o pokój młodzieży całego świata.
Młodzi piloci postanowili powitać zlot w Bukareszcie nowymi osiągnięciami sportowymi. Jesteśmy w Lesznie pod Poznaniem na szybowcowych Mistrzostwach Polski. czterdziestu dwóch zawodników staje do zawodów w pięciu konkurencjach. Startuje Ewa Nechaj, która pobiła kobiecy rekord świata w przelocie szybkościowym na trasie Trójkąta. Wanda Szemplińska, mistrzyni szybownictwa na rok pięćdziesiąty trzeci. Jerzy Wojnar zdobył pierwsze miejsce w przelocie szybkościowym na trasie trzystu kilometrów. Zawody wykazały wysoką jakość polskiego sprzętu i wspaniały rozwój naszej młodej kadry lotniczej. trzynaście rekordów Polski i jeden rekord światowy. Taki jest ogólny rezultat mistrzostw. Polska młodzież lotnicza godnie uczciła zbliżający się festiwal w Bukareszcie. Korea. Kraj znękany wojną pragnie pokoju. Kiedy cichnie warkot amerykańskich samolotów, ludzie wracają na pola. Ostrożnie pracują siewcy, szkoda każdego ziarenka, każdej garsteczki ryżu. Do wsi Czennamri nadszedł pierwszy traktor. Nikt z tutejszych mieszkańców nie widział jeszcze takiej maszyny stworzonej po to, by ulżyć pokojowemu trudowi chłopów. Traktor pochodzi z altajskich zakładów budowy maszyn. Radzieccy przyjaciele przysłali go w darze rolnikom z Czennamri. Traktorzysta Kandzia Won po raz pierwszy wyjechał w pole. Korea pragnie pokoju. Korea chce odbudować zniszczone osiedla, siać ryż i zbierać plony swej pracy. Pokój ludowi Korei.
Wszyscy na wiec w obronie Juliusza i Ethel Rosenberg. Dwoje niewinnych ludzi ma przed sobą tylko trzydzieści sześć godzin życia. Naród francuski żąda cofnięcia haniebnego wyroku, żąda wstrzymania egzekucji. Rosenbergowie są niewinni. Setki, tysiące petycji z podpisami ludzi różnych klas społecznych, różnych przekonań politycznych. Pałki policjantów przeciwko obrońcom ludzkiego życia. Rząd burżuazji francuskiej robi co może, żeby zasłużyć się amerykańskim bankierom. Nic nie pomogło. Tłumy wyszły na ulice Paryża. Manifestacja odbyła się na placu de la Nation. Prezydium wiecu Duclos i Cachin, przywódcy komunistów francuskich. Rosenbergowie zostali straceni. Mordercy niewinnych odpowiedzą za tę zbrodnię. Miliony uczciwych ludzi całego świata składają hołd pamięci bohaterskich małżonków Rosenberg.